Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Frankowicze.net. Dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują tego kanału, zachęcam, zróbcie to teraz, a żadna ważna informacja ze świata kredytów frankowych nie umknie Waszej uwadze. Działalność gospodarcza w nieruchomości, przedsiębiorcy, a pozew za kredyt we frankach. Kredytobiorcy posiadający kredyt we frankach szwajcarskich w sądzie nie mają raczej problemów, by skutecznie zawartą umowę zakwestionować. Sytuacja jednak nieco komplikuje się, gdy frankowicz prowadzi własną działalność gospodarczą, która zarejestrowana bądź prowadzona jest w nieruchomości nabytej za właśnie ten udzielony kredyt frankowy. Wielu kredytobiorców obawia się bowiem, że przeznaczenie nieruchomości, przynajmniej częściowo, na cele gospodarcze pozbawia ich możliwości podważenia w sądzie zawartej umowy kredytowej. W praktyce nie jest to jednak takie zero-jedynkowe, gdyż wszystko zależy od konkretnej sytuacji. Zgodnie z definicją zawartą w kodeksie cywilnym, za konsumenta uważa się osobę fizyczną dokonującą z przedsiębiorcą czynności prawnej niezwiązanej bezpośrednio z jej działalnością gospodarczą lub zawodową. Posiadanie statusu konsumenta jest o tyle istotne, że tylko konsument podlega szczególnej ochronie prawnej, m.in. tej wynikającej z klauzul abuzywnych. Postanowienia umowy zawieranej z konsumentem nieuzgodnione indywidualnie nie wiążą go, jeżeli kształtują jego prawa i obowiązki w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami, rażąco naruszając jego interesy. Są to tak zwane niedozwolone postanowienia umowne, czyli właśnie klauzule abuzywne. Nieuzgodnione indywidualnie są natomiast te postanowienia umowy, na których treść konsument nie miał rzeczywistego wpływu. W szczególności odnosi się to do postanowień umowy przejętych z wzorca umowy zaproponowanego konsumentowi przez kontrahenta. Działalność w nieruchomości przeszkodą w unieważnieniu kredytu frankowego? Umowy kredytów frankowych są kwestionowane przede wszystkim z uwagi na zawarte w nich niedozwolone postanowienia umowne. Kredytobiorcy będący konsumentami wskazują, że zawarte w umowie klauzule przeliczeniowe nie tylko nie podlegały negocjacji na etapie zawierania umowy, ale też zostały skonstruowane w ten sposób, że całym ryzykiem kursowym został obciążony kredytobiorca. Nie jest tajemnicą, że banki w ten właśnie sposób zabezpieczały się przed niestabilnym frankiem, a w niektórych umowach zapisy tak zostały skonstruowane, że nawet sam bank nie wie, na podstawie jakich czynników i parametrów dokonuje przeliczenia kredytu spłacanych rat. Tym bardziej więc nie może o tym wiedzieć sam kredytobiorca. Powoływanie się więc przez bank w sądzie na argument, że w lokalu zakupionym z udzielonego kredytu hipotecznego prowadzona jest działalność gospodarcza, ma na celu pozbawienie kredytobiorcy uprzywilejowanej pozycji płynącej ze statusu konsumenta i uniemożliwienie kwestionowania zawartej umowy z uwagi na klauzule abuzywne w niej zawarte. W praktyce jednak zarzuty ze strony banku można bardzo łatwo odrzucić. Prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą bardzo często jest tak, że jest ona zarejestrowana lub nawet jest prowadzona, np. w jednym wydzielonym pomieszczeniu, w lokalu, w którym jednocześnie kredytobiorca mieszka.
Jednak z tego powodu frankowicz nie traci statusu konsumenta. Kredyt frankowy został bowiem w takiej sytuacji zaciągnięty na zakup lokalu mieszkalnego i cel ten został spełniony, gdyż kredytobiorca rzeczywiście tam mieszka. Nie zmienia więc tego okoliczność, że została w tym lokalu również zarejestrowana działalność gospodarcza lub że jest ona tam rzeczywiście prowadzona. Informacje o tym, że kredytobiorca prowadzi działalność gospodarczą i o tym, gdzie jest ona zarejestrowana, bank z łatwością może uzyskać, gdyż centralna ewidencja i informacja o działalności gospodarczej jest powszechnie dostępna, a tam właśnie wszystkie osoby prowadzące swoją jednoosobową działalność są zarejestrowane. Twierdzenia banku obalić natomiast należy, wskazując, że w lokalu, którego zakup został sfinansowany kredytem, kredytobiorca rzeczywiście mieszka. Okoliczność tę udowodnić więc można, przedkładając na przykład zaświadczenie o zameldowaniu, jak również powołując świadków, którzy potwierdzą, gdzie kredytobiorca mieszka. Wykazanie tej okoliczności z reguły nie jest więc problematyczne, jako że raczej mało prawdopodobne jest, by sąd zgodził się z twierdzeniami banku, który przedkładając jedynie wyciąg z centralnej ewidencji będzie dowodził, iż lokal został zakupiony do celów gospodarczych. Kiedy mamy do czynienia na przykład z 70-metrowym lokalem o przeznaczeniu mieszkalnym, a kredytobiorca ma tam zarejestrowaną na przykład jednoosobową działalność księgową. Każdy przypadek jest oczywiście inny i inaczej może zostać oceniony przez sąd orzekający. Jednak w sytuacji, gdy kredytobiorca rzeczywiście mieszka w lokalu zakupionym na kredyt frankowy, ryzyko, że sąd uzna, iż kredytobiorca stracił status konsumenta, gdyż zaciągając kredyt działał jako przedsiębiorca, jest niskie. Zakładać raczej należy, że w takim przypadku kredytobiorca będzie mógł skutecznie powoływać się na klauzule abuzywne zawarte we frankowej umowie kredytowej, a więc będzie miał spore szanse, że postępowanie z bankiem zakończy się dla niego korzystnie. Niestety odmiennie może zostać oceniona przez sąd sytuacja, gdy w lokalu zakupionym ze środków uzyskanych z kredytu kredytobiorca rzeczywiście nie mieszka, a rodzaj prowadzonej w nim działalności gospodarczej zamieszkiwanie to wręcz uniemożliwia. I tak będzie na przykład, kiedy kredytobiorca będzie prowadzić cukiernię lub restaurację, gdyż wówczas prowadzenie działalności wymaga większego zaplecza lokalowego i trudno sobie wyobrazić, że ktoś we własnym mieszkaniu będzie prowadzić działalność gastronomiczną. W takim więc przypadku, jeżeli kredyt został zaciągnięty na zakup lokalu niezbędnego do prowadzenia działalności gospodarczej, w procesie z bankiem taki kredytobiorca nie będzie posiadać statusu konsumenta, a więc nie będzie mógł skutecznie powoływać się na zawarte w umowie klauzule abuzywne. Jak zostało wskazane, ochrona zapewniona przepisami kodeksu cywilnego i dotycząca niedozwolonych postanowień umownych obejmuje tylko konsumentów, a więc sąd uzna, że przy zawieraniu umowy kredytobiorca działał jako przedsiębiorca. Wówczas tej ochrony zostanie on pozbawiony, co nie oznacza jednak, że wszelkie roszczenia wobec banku zostają z tego powodu wyłączone. Czy przedsiębiorcy trudniej unieważnić kredyt we frankach? Owszem, kredytobiorca, który nie może w procesie z bankiem skutecznie powołać się na zawarcie w umowie klauzul abuzywnych, już od samego początku znajduje się na nieco gorszej pozycji, I trudniej będzie mu zawartą umowę kredytową skutecznie podważyć. Nie jest to jednak niemożliwe. W takim przypadku kredytobiorca powinien dążyć do unieważnienia umowy, np. z powodu skonstruowania umowy kredytowej niezgodnie z przepisami prawa bankowego. Generalnie przepisy dotyczące nieważności stanowią, że czynność prawna sprzeczna z ustawą albo mającą na celu obejście ustawy jest nieważna, chyba że właściwy przepis przewiduje inny skutek, w szczególności ten, iż na miejsce nieważnych postanowień czynności prawnej wchodzą odpowiednie przepisy ustawy. Nieważna jest również czynność prawna sprzeczna z zasadami współżycia społecznego. Ponieważ więc brak jest odpowiednich przepisów dyspozytywnych, sprzeczne z prawem zapisy umowy nie mogą być zastąpione innymi po ich wyeliminowaniu, a to powoduje, że sąd powinien orzec o nieważności frankowej umowy kredytowej z powodu jej sprzeczności z przepisami prawa bankowego. Regulacje ustawy Prawo bankowe stanowią bowiem, jak należy definiować umowę kredytu bankowego i jakie elementy umowa powinna zawierać. Zgodnie z powołanymi regulacjami przez umowę kredytu bank zobowiązuje się oddać do dyspozycji kredytobiorcy na czas oznaczony w umowie kwotę środków pieniężnych z przeznaczeniem na ustalony cel, a kredytobiorca zobowiązuje się do korzystania z niej na warunkach określonych w umowie, zwrotu kwoty wykorzystanego kredytu wraz z odsetkami w oznaczonych terminach spłaty oraz zapłaty prowizji od udzielonego kredytu. Umowa kredytu powinna być natomiast zawarta na piśmie i określać w szczególności strony umowy, kwotę i walutę kredytu, cel, na który kredyt został udzielony, zasady i termin spłaty kredytu. W przypadku umowy o kredyt denominowany lub indeksowany do waluty innej niż waluta polska, szczegółowe zasady określania sposobów i terminów ustalania kursu wymiany walut, na podstawie którego w szczególności wyliczana jest kwota kredytu, jego transz i rat kapitałowo-odsetkowych oraz zasad przeliczania na walutę wypłaty albo spłaty kredytu, wysokość oprocentowania kredytu i warunki jego zmiany, sposób zabezpieczania spłaty kredytu, zakres uprawnień banku związanych z kontrolą wykorzystania i spłaty kredytu, terminy i sposób postawienia do dyspozycji kredytobiorcy środków pieniężnych, wysokość prowizji, jeżeli umowa ją przewiduje, oraz warunki dokonywania zmian i rozwiązania umowy. W przypadku frankowych umów kredytowych największy problem polega na tym, że umowy te nie zawierają szczegółowych zasad określania sposobów i terminów ustalania kursu wymiany walut, na podstawie którego wyliczana jest kwota kredytu, jego transz i rat kapitałowo-odsetkowych oraz że nie były znane kredytobiorcy zasady przeliczania na walutę wypłaty albo spłaty kredytu. Z tych więc powodów umowy pozostają w sprzeczności z obowiązującymi przepisami, przez co umowa kredytowa może zostać unieważniona. Co istotne, powołana regulacja została wprowadzona do prawa bankowego w 2011 roku, a więc wtedy, gdy znaczna liczba kredytów frankowych już została udzielona.
a umowy zostały podpisane. Dla tych wcześniej zawartych umów analogiczny obowiązek szczegółowego określenia sposobów i terminów ustalania kursu wymiany walut można jednak wynieść z innego obligatoryjnego elementu umowy kredytowej, a mianowicie z obowiązku ustalenia zasad spłaty kredytu, a więc wcześniej zawarte umowy również można unieważnić. Pozycja konsumentów w sądzie jest zatem zdecydowanie bardziej uprzywilejowana w stosunku do przedsiębiorców i łatwiej jest im dochodzić swoich praw, jako że obowiązujące przepisy ukierunkowane są właśnie na ochronę konsumenta. W przypadku spraw frankowych z bankami skutecznie mogą jednak walczyć zarówno konsumenci, jak i przedsiębiorcy. Trzeba jednak umiejętnie dobierać argumentację. Po więcej informacji zapraszam Państwa na stronę www.frankowicze.net oraz do subskrypcji tego kanału.